Już na początku serii Tsukimichi główny bohater Makoto Misumi wypowiada się negatywnie o swoich doświadczeniach, jakie spotkały go w innym świecie, a siebie nazywa największym pechowcem bohaterów Isekai. W końcu ciężko się dziwić, skoro chwilę po tym jak został przyzwany przed oblicze bogini, omal nie stracił życia, a później spotkało go wiele sytuacji, przez które czuł niepokój i chciał jedynie rwać włosy z głowy. Ale wszystko po kolei. Cała przygoda siedemnastoletniego Makoto zaczyna się w momencie, gdy próbuje się zrelaksować po dniu w szkole, ponieważ to właśnie wtedy poznaje Tsukuyomiego, czyli przyjazne bóstwo księżyca, od którego otrzymuje błogosławieństwo oraz dowiaduje się, że jego rodzice pochodzili z innego świata, a on ma teraz dopełnić część ich kontraktu z boginią i doskonalić się jako jej awatar, czy też inaczej bohater. Z powodu presji chłopak z czarnymi włosami decyduje się zaakceptować ten warunek, ponieważ zdaje sobie sprawę, że w innym wypadku jego miejsce zajmą jego siostry, na co nie chciał pozwolić. Teraz stojąc przed obliczem bogini słyszy, że ta potrzebuje wojownika, aby ochronił jej świat, a dokładnie jej błogosławioną rasę human przed demonami oraz duchami. Lecz gdy tylko spogląda na śmiertelnika, zaczyna kpić z jego wyglądu oraz czuć obrzydzenie, przez co pozbawia Makoto tytułu bohatera i łamie kontrakt, mówiąc, że znajdzie sobie kogoś innego na jego miejsce. Mimo wszystko, udając życzliwość, decyduje się dać mu moc zrozumienia wszystkich ras poza humanami, po czym zsyła go na kraniec swojego świata, z tym, że nie teleportuje jego ciała, tylko zrzuca je z nieba, licząc, że chłopak i tak tego nie przeżyje. Jednak wbrew założeniom bogini, Makoto zostaje uratowany przez bóstwo księżyca, które odblokowuje także potencjał chłopaka, po czym przez zmarnowanie energii udaje się na drzemkę, a przeklęty przez boginię w ten sposób rozpoczyna swoją przygodę na krańcu nieznanego sobie świata. Natomiast w tym miejscu pragnę jedynie powiedzieć, że materiał zawiera spoilery wyłącznie z anime, a także proszę napiszcie, czy w ogóle oglądaliście wcześniej tę serię. W każdym razie wracając, Makoto trzy dni błąka się bez wody i jedzenia, a samotność zaczyna go przytłaczać w tym nieznajomym miejscu, dlatego gdy w końcu słyszy czyjś głos, zaczyna biec w jego kierunku. W ten sposób spotyka górskiego orka Emmę i ratując ją z opresji przed dwugłowym psem, Makoto przekonuje się wreszcie o swojej sile, a przerażona tym faktem Emma, wiedząc, że nie ma szans z przybyszem, poddaje się mu i uczy go magii, którą ten nie tylko przyswaja za pierwszym razem, ale także ulepsza. Natomiast Emma wyjawia, że jest ofiarą wyznaczoną do złożenia na pobliskiej górze wielkiemu smokowi Shin, a Makoto słysząc to postanowił udać się tam, tylko że spodziewał się małża, podczas gdy przyszło mu walczyć z prawdziwym smokiem. Podczas starcia główny bohater zdawał się przewyższać swojego przeciwnika, ale potwór bardziej niż walką zdawał się zainteresowany wspomnieniami przybysza z innego świata, dlatego ostatecznie dochodzi do podpisania kontraktu, gdzie Makoto jest istotą dominującą ze względu na swoją siłę. Dlatego od teraz smok zaczyna bardziej przypominać ludzką kobietę, wkrótce nazwaną Tomoe. To właśnie od niej siedemnastolatek słyszy propozycję, by w jej domenie nazwanej podprzestrzenią stworzyć całe miasto, w którym różne istoty będą ze sobą koegzystować, ponieważ od czasu kontraktu Cała domena się zmieniła, przypominając teraz żyzną i piękną krainę. Zaś od tego momentu miejsce to staje się główną bazą, której władcą jest Makoto, wielokrotnie zganiony za bycie zbyt mało dostojnym, jak na rządzącego całą krainą. Tak też przeklęty przez boginię zdobywa kolejną potężną podwładną Mio, która wcześniej była niezwykle groźnym i żarłocznym pająkiem, teraz często tocząc spory z Tomoe. Na tym etapie podprzestrzeń zamieszkiwało już wiele ras, a Makoto zdawał się przytłoczony tak swoją rolą, jak i ciągłym przebywaniem z półludźmi, dlatego postanowił udać się do wioski Human, licząc, że dowie się czegoś o swoich rodzicach, ale to kończy się tym, że został potraktowany jak potwór i zaatakowany, a także wystawiono za nim list gończy, co zdołowało władcę podprzestrzeni, ale później dowiedział się, że powodem tego była jego przytłaczająca mana, przez którą wyglądał jak król demonów prowadzący ze sobą całą armię. Dlatego Makoto nie poddaje się i kolejnym razem podając się za kupca dopełnia wszystkich formalności, przyjmując nazwisko Kuzunoha, pod którym chce prowadzić swoją firmę handlową, udając się także do gildii poszukiwaczy przygód, gdzie mimo swojej siły zostaje sklasyfikowany jako pierwszy poziom, najpewniej przez wcześniejsze działania bogini, podczas gdy jego podwładne zajmują dwa najwyższe miejsca w całej gildii. Tak główny bohater wplątuje się w sprawę porwań, która zostaje rozwiązana przez jego zakontraktowane sługi, z tym, że przy okazji niszczą całą osadę, przez co Makoto jest wściekły, ponieważ chciał ulepszyć to miejsce i pozbyć się z niego jedynie przestępczych działań, dlatego w ramach kary wystrzeliwuje Tomoe i Mio z łuku, tym bardziej, że był zmuszony ponownie zarejestrować się w innym mieście Tsige, by móc założyć sklep i bez przeszkód handlować. Natomiast przed dotarciem na miejsce Kuzunoha uczy się tworzyć portale do podprzestrzeni, gdzie widać, że ta znacznie się rozwinęła. A także dzięki drużynie poszukiwaczy przygód, z którą podróżuje, zdobywa cenne łupy z pokonanych po drodze potworów, dzięki czemu może od razu zakończyć zlecenie wpływowej kompanii handlowej Rembrandt, później pomagając w stworzeniu leku i tym samym przełamując klątwę rodziny biznesmena. Ponadto w międzyczasie Kuzunoha zdaje z doskonałym wynikiem egzamin w gildii kupieckiej oraz rozwiązuje spór między Tomoe i Mio, gdzie ta druga stała się uzależniona od oglądania anime ze wspomnień swego pana. Na tym etapie również podprzestrzeń uległa kolejnym zmianom, nie tylko przez turnieje, które miały jasno określić siłę mieszkańców, ale też dlatego, że Makoto podczas strzelenia z łuku przez swoje nadmierne skupienie wielokrotnie niszczył swoją świadomość i ją rekonstruował, przez co jego mana ogromnie urosła wraz z całym jego wymiarem. To niezwykle zmartwiło Mio i Tomoe, dlatego uprosiły mistrza, aby ten przestał to robić, ponieważ dla nich wyglądało to tak, jakby Makoto wielokrotnie umierał. A ponadto jeśli dalej będzie tak szybko rósł w siłę, to bogini może chcieć go bezpośrednio wyeliminować jako zagrożenie. Przez co Makoto utracił trochę szczęścia ze swojego życia, ponieważ był to jedyny jego sposób na psychiczny odpoczynek. W każdym razie jako władca podprzestrzeni, poza handlem w Tsige chciał także rozszerzyć swoją działalność sklepów wielobranżowych o inne miejsca, ale co równie ważne, chciał także poszerzyć asortyment, dlatego udał się do lasu leśnych ogrów, by negocjować o kwiaty ambrozji. Niestety po drodze doszło do incydentu, Ale ostatecznie głównie dzięki pokazowi siły zdołał uzyskać ich przychylność, a także zdobył nowego sługę, który tym razem dla odmiany był nieumarłym, którego nazwał Śki. Zaś w zbliżonym czasie dochodzi do innego incydentu w podprzestrzeni, który zmienia podejście Makoto do niektórych human, ponieważ po tym jak uratował grupkę poszukiwaczy przygód przed pewną śmiercią, ci zdecydowali się go okraść, przyczyniając się do eksplozji, w której życie traci dwójka jego bliskich poddanych. W wyniku tych wydarzeń władca podprzestrzeni postanawia się zemścić na jedynej złodziejce, która przeżyła, ignorując jej błagania i pozbawiając ją życia z chłodnym wyrazem twarzy, ponieważ o ile zazwyczaj był dość pokorny, tak w sytuacjach zagrożenia jego bliskich był niezwykle stanowczy i nie wahał się odebrać życia agresorom. Mimo wszystko pozbycie się złodziejki nie przynosi mu ukojenia, przez co zaczyna płakać przytłoczony emocjami lub zdając sobie sprawę, że mimo swej potęgi jest bezsilny i nie może przywrócić przyjaciół do życia, chociaż to tylko moja interpretacja. Ponieważ sam Makoto nie do końca rozumie powód, podejrzewając, że żyjąc na ziemi, samo obcowanie ze śmiercią było smutne, zastanawiając się nawet, czy stracił człowieczeństwo przez życie z potworami, ale Tomoe szybko wyprowadziła go z tego błędu. A jako dobry władca, Kuzunoha nie poprzestaje na zemście i wprowadza zmiany, aby do takiej sytuacji już nigdy nie doszło, oraz planuje się dowiedzieć więcej o otaczającym go świecie i zagrożeniach, chcąc dołączyć do Akademii w Rodzgardzie oraz założyć tam swój sklep, przekazując dowodzenie Mio i Tomoe. Niestety jego plany zostają pokrzyżowane przez boginię, która przenosi go bezpośrednio na front bohaterów przeciwko demonom. Tam szybko traci dwa palce z rąk Sofii, będącej najsilniejszą poszukiwaczką przygód przed pojawieniem się Tomoe Mio, która wraz ze swoim towarzyszem nie wierzyła wyjaśnieniom Makoto, myśląc, że ten jest sługą bogini. Przez to młody poszukiwacz przygód jest zmuszony potraktować to starcie poważnie i zdejmując pierścienie absorbujące jego manę, używa ich jako broni, tworząc wielki krater i prowadząc do tak licznych ofiar, że zmusiło to do wycofania się zarówno wojsk ludzi, jak i demonów, ale ponieważ stracił przytomność, to nie zdawał sobie z tego sprawy. Zaś po tym wydarzeniu Makoto wreszcie miał czas obserwować otwarcie sklepu w mieście Tsige. Następnie, planując zdobywanie wiedzy, udał się do Akademii Rodzgard, gdzie zamierzał otworzyć sklep, przez co musiał przejść egzaminy, choć niespodziewanie trafił na test nauczycielski zamiast uczniowskiego, a co więcej, przez swoją niewiedzę ukończył go w najtrudniejszy możliwy sposób. Tak jako nauczyciel na pół etatu decyduje się prezentować jako niezwykle surowy, wierząc, że inaczej nie zdobędzie szacunku uczniów, dlatego organizuje ze swoim asystentem pokazowy pojedynek, po którym zostają tylko ci najbardziej zdeterminowani studenci, nie bojący się otrzymania obrażeń podczas zajęć. I chociaż nie uważa się za odpowiednią osobę na tym stanowisku, to naprawdę przygląda się swoim podopiecznym i łatwo zauważa, co ci mogą poprawić. Zaś po tych wydarzeniach Makoto dowiaduje się, że powód ciągłych zmian pogody w podprzestrzeni zależy od lokalizacji, w jakiej otwiera bramy do tego wymiaru, A także jest świadkiem rozwoju swoich terenów oraz bierze udział w przesłuchaniu, decydując, którym nowym gatunkom powinien pozwolić na przesiedlenie do podprzestrzeni. I tutaj niestety urywa się obecna akcja z anime. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.